Siema, tutaj Bober i to jest czternasty odcinek z serii Ark na tym kanale. Dzisiaj jestem sam. No i w tym odcinku postaram się oswoić carno, metalową zbroję i takie inne. No nie wiem, zobaczymy, co się uda. I a, no tak jeszcze a propos, e, ten, w ostatnim odcinku zrobiliśmy farmę, korytko i to. A, i poza odcinkiem przedłużyłem sobie dom, bo tego już nie chciałem pokazywać, bo to takie nudne dosyć. No nie przedłużajmy, no i w sumie, no i zaczynamy. Dobra, to polecimy sobie poszukać ogólnie e, carno. O, w ogóle to jest zrzut jakiś. Więc chętnie polecę po niego zobaczyć, bo to jest jakiś inny zrzut. A i tak propos, jest już event halloweenowy, więc no, będę chciał jakieś rzeczy powrzucać z eventu halloweenowego. No i takie inne, no. Se poczekamy na ten zrzut. No i no. Może coś ciekawego w nim będzie. Znaczy, co tu jest? Możesz sprawdzić. Eee, gotowane mięso, o, to spoko. No dobra, weźmiemy tego zrzuta. A, jeszcze tak a propos, na tym evencie mogą się respić nagrobki losowo, z tego co pamiętam. Eee, strachy na wróble i dynie. I to się zbiera i potem możesz w kociołku sobie ten skinki zrobić. To jest fajne, dobra, to weźmiemy sobie to. To wyrzucimy, nie przyda się. Dobra, to lecimy szukać carno. Jakiegoś fajnego czy coś. Weźmiemy sobie gammę. No dobra, em... Fajnie by było, gdybyśmy znaleźli też carno na jakimś sporo levelu. O, carno. dwudziesty. Dobra, to carno na dwudziestym to sobie odpuszczę. Plus mam pięćdziesiąt narkotyku, więc spoko. Dobra, to teraz polećmy sobie tutaj. Na, między bagna, bo to carno też się... Dobra, polecimy sobie w tamtą stronę. Może coś znajdziemy, nie wiem. Albo z tego zaraz oswoimy też, jak znajdziemy. Wszystko, co znajdziemy fajnego, to sobie. Obraz rzut. Przy okazji to trzeba otworzyć. O! Skin do do wywer. Dobra, ja tutaj jakieś żarcie. To też sobie weźmiemy, bo to, to się przyda na oswajanie czy coś. Albo do jedzenia po prostu. Co tu jeszcze jest? O, Rex na trzydziestym drugim. Kurde. Trochę za mały level. A tak a propos to jeszcze możecie napisać w komentarzach, jak oceniacie ten event halloweenowy. Czy coś. Ja oceniam go na... Na razie siedem, bo Bo co, jest to to Rex, to do B B, no to wiadomo. Skinki, trochę mniej skinów niż na ostatnim, z tego co pamiętam, ale no. Są wiadomo dynie, to, to, to wiadomo, to każdy wie i te przedmioty. Kurde, Alfa Raptor. Dobra, trudno, to też zabijemy Alfa Raptora sobie, ale to już w innym odcinku. Czy coś. Teraz to musimy szukać karno. O kurde, staminy nie mam. O kurde, co tu się dzieje? O dynie! O właśnie, tak dynie wyglądają. No i po prostu, żeby znaleźć dynię, no to takie coś na ziemi, no i po prostu zbieracie sobie to. Bardzo łatwe to jest do znalezienia. To nie jest rzadkie, często to jest. Wiadomo, jak znajdziemy jakiegoś fajnego dinozaura też. Nie znajdziemy karno, tylko jakiegoś innego fajnego na dużym levelu, no to też go oswoimy, ale nasz główny cel no to karno i może Rex. Ale kto wie, jak to będzie, czy się uda nam Rexa oswoić, czy nie. No, na dużym levelu tego się opłaca Rexa, bo takim siedemdziesiątym jak będzie, to oswajamy. Bo chciałbym Rexa też oswoić bardzo, znaczy w sumie chciałem prezent dać Domino. osiemdziesiąty ósmy. Samica. Ile torpora? dziesięć ka. Polecimy jeszcze, bo trochę za duży mi się wydaje, nie wiem, czy dam radę oswoić, zrzucić. O! Chętnie otworzę, że ten zrzuciły, to są bardzo fajne rzeczy. Na przykład strzały sypiające. Między innymi. Bierzemy to. To się bardzo nam przyda. A więc no. Polecimy sobie w góry, bo tutaj często są giganoto i takie inne, no. A ja propos, y, po, w sensie no, poza odcinkiem też latałem, bo chciałem coś fajnego znaleźć i jest. Zrespił się nam gigantozaur na dwudziestym. Tam u góry jest Reksik na dwunastym. Kurde, Rex mają tak sporo torporów. W sensie oswoić Rexa jest łatwo, ale to... A i tak a propos, to będę chciał jeszcze nagrywać odcinki, serię z jak oswoić danego dinozaura. W tym odcinku możecie już napisać w komentarzach, jakiego, jak pierwszy odcinek mam nagrać z tej serii. Oswajanie. No tutaj możecie mi dać, podać na przykład, na przykład, nie wiem, Rex czy coś, jak oswoić czy coś. Nie? Dobra, lecimy dalej. Tu nic ciekawego. O kurde, Reksik, ale fajny. osiemdziesiąty ósmy. Spoko. Polatamy sobie. Pole... Kurde, tam jest wyspa. Dobra, lecimy. Już spinozaur jeszcze. Mam wrażenie, że ten Rex jest jakiś duży. Nie wiem. Mam takie dziwne jakby spostrzeżenie, że ten Rex jest duży. Dobra, to lecimy na tą wyspę. Co to jest jeszcze? Megalodon na dziewięćdziesiątym szóstym? Alfa Megalodon? No nieźle. Na szczęście tam nasz Megalodon, ten obok naszej bazy co był, popłynął sobie, ale tam przyszedł spinozaur i jest nie za fajnie. Bo może się stać bardzo niefajna rzecz. O, Karno. Jeden to jest jakiś duży Karno. Który level? dwudziesty czwarty. sześćdziesiąty. Tego na sześćdziesiątym bym mógł oswoić, szczerze.
Okej. Lepsza kusza. To jest to. O kurde. Goni mnie. Carnotaur na siedemdziesiątym szóstym. To jednak tego. Chyba że znajdziemy jeszcze lepszego. To jest na sześćdziesiątym. Trochę za dużo tych karno tu jest. Trzeba by było je pozabijać. Carnotaur na ósmym leży. Nie wiem, czy mi gonią te dobre. Który to jest dobry? To jest który? Ten biały na siedemdziesiątym. Dobra, uciekam stąd jednak. Dwa reksy. Jeden na którym? dwunastym i drugi na szesnastym. Małe levele, dosyć dwunasty karno. Na wyspie śmierci. To jest chyba wyspa śmierci. Bardzo są fajne linki. Na pewno karno swoim, tylko albo tygrysa. Właśnie i do jaskini będzie trzeba pójść też. To nagramy, może to już nawet w... No nie no, bo może nie w kolejnym odcinku, chociaż zobaczymy. Wszystko się zobaczy. Który to ten biały to jest ten... Tak. Czy ten biały? Nie, ten jest na ósmym. Dobra, to trzeba stąd sobie tutaj wylądować. Pasywnie. Linię na ósmym. To trzeba zabić. To jest jeszcze na sześćdziesiątym, to trzeba zabić. Tu jest na siedemdziesiątym szóstym. To trzeba oswoić. Tyle skorpionów mnie jeszcze goni. Goni mnie na ósmym ten tu. Dobra, na ósmym leży. Już się uleczą. To jest na siedemdziesiątym szóstym. Czemu on jest przy tych skorpionach? Najgorzej. A tu goni trzydziesty drugi level. Biały to jest nasz. Tych, tych można zabić. Trochę za dużo tych. Skaczemy sobie tutaj. Żeby te skorpiony zabić. O kurde. Żeby mnie nie uderzył. Nie, jeszcze Rex tu idzie. Dobra, inaczej to zrobimy. Pewniak, ale... Te skorpiony. Ale te skorpiony będą mi przeszkadzać teraz i te. O, jeszcze Rex! Zabijemy tego Rexa.
Trzeba zabić tego Rexa, bo mnie wkurza już. Chodź tu. Dobrze. O, fo, nie, nie, nie. Zostaw, zostaw mi pterka. Teraz tego karno trzeba uspać. Chodź tu, karno. Co jest? Nie mogę go trafić. Bo nie powinien mnie uderzyć. Oczywiście w główkę najwięcej torporów wchodzi. Chociaż jemu chyba nie, nie. Zwiewa już. A to nie dlatego, że ma dużo torporu. To to jest taki, bo on szuka pewnie drogi do wejścia tu gdzieś. Chodź, nie no, czemu on ucieka? Karno. O, wraca się właśnie. Muszę wyrzucić trochę za dużo mięsa, bo... Nie, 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 nie. Ląduj. Dobry Karnuś, chodź tu. Karnuś, dawaj, dawaj, dawaj. No nie kręć się. Karno. Gdzie ty? Ty robisz? Nie zgliczował się. Stanie. No nie, no Karno, ty... Co za Karno? To on ucieka. No biegnij na mnie. Noży Karno. To nie do wody, nie do wody, nie do wody. Nie do wody, nie do wody. I strzała ostatnia. Leżysz. A gdzie jest pterodaktyl? Ej, pteruś! Dobra. Tu jest. Kurde! Tygrys szablozębny. Zostaw mi pterka. Dobra, przesadziłeś teraz. Że pterka będziesz mnie atakował. Dobra. Dobra. Ile trzeba na tego karno prastarego mięsa? Siedem. Idealnie damy całemu. Dobra, trzeba dać całe mięsko mu. Pięknie. Damy mu całe. Zobaczymy, co tu mamy. Schematy jakieś, maska. Z okazji w sumie Halloweena. Halloween. Ubierzemy sobie maskę do wywerny.
No i no. Możecie też pisać w komentarzach, na przykład jakie następne dinozaury mam oswoić, czy coś. I piszcie w komentarzach nazwę dla tego carnotaura. Tak, a teraz będą nazwy w komentarzach dla dinozaurów. Możecie nazwać sobie tego karno. No. Dla niego nazwa. E, w sumie dla tego pterodaktyla też nazwę wymyślcie. Dla... Ja jak wrócę do naszej tam bazy, to pokażę, dla kogo jest nazwa. Kurde. Bieramy sobie te wszystkie itemy na halloweenowe. Ta Argentywa. Właśnie Argentywę też może niedługo oswoimy, ale bym chciał kogoś teraz większego oswoić. Dawaj Argentywa. Argentavis. Dobra, zabiłem go. Co ty masz? O, to się przyda. O, jeszcze to masz. Te rzeczy wyrzucimy, się nie przydadzą nam. A i właśnie możemy skórę jeszcze wziąć, bo skóra nam się na pewno przyda. O, jeszcze prastare, mie- surowe mięso, no to idealnie. Możecie też pisać w komentarzach, czy wam się ta seria podoba. Czy jakoś, czy coś. Jak chcecie. Wiadomo, też dajcie łapkę w górę, subskrypcję, wbijcie na Discorda w link w opisie. Napiszcie komentarz. To mnie motywuje do dalszego nagrywania. Przypominam. Dobra, e, fajnie by było, gdyby znale- byśmy znaleźli tego jeszcze jakiegoś Rexa tutaj, a niech on się tu oswaja, poszukam jakiegoś Rexa. Albo, o kurde, tutaj są raptory, tu nie ma na jakieś... E, są słabe bardzo. Bardzo słabe. To zaatakujmy sobie je. Dinozaury tu. O, ale ładny kolor tego skorpiona. Ładny skorpion. Będzie trzeba też na Halloween oswoić jakiegoś dinozaura tego kolorowego. Na pamiątkę. Dobra, na razie mu wyrzucimy to wszystko. Pięknie. Kruk. W sensie, co ja gadam? Jaki kruk? Strach na wróble. Nie wiem, już mi się myli. W sumie tu już nic nie ma. To opróżnimy to. Jest coś jeszcze? Został jakiś... Dobra, chyba nie. Dobra, to teraz polatamy sobie jeszcze tutaj po tej wyspie. Oreksik na czterdziestym czwartym? Taki kolorowy? Ładne kolory w cholerę, a więc... O, bym go oswoił, tylko nie wiem, czy strzał mi wystarczy. Możemy spróbować szczerze, wiesz? Wiadomo, no, trz-, można spróbować, tylko jest jeden problem. Nie mam tego drugiego Pokebola.
Możemy go oswoić. Albo oswoimy go. Będziemy mieć drugiego Pokebola, bo oczywiście ja zapomniałem zrobić drugiego Pokebola. Ten ma już piętnaście oswajania tylko. Na pewno też zrobimy odcinek robienia tych skinów, czy zbierania tych itemków, albo coś, nie? Bo to... Chociaż nie wiem, czy z tego odcinek będę robić, po prostu na odcinkach pozbieramy. Może uda nam się wszystkie skiny zrobić, czy coś. Och. Tu się zrespiły niefajne dinozaury. Zabiję sobie jeden. Krzywdy nie zrobimy jemu. Karno się oswaja. Skorpion jakiś? Może. To sobie wyrzućmy. Serio ten Rex. Dobra, zabijamy na razie tego Rexa. Szkoda mi tego Rexa zabijać, ale... Musimy, no bo i tak byśmy go przez ocean... No nie wiem, tak średnio by było. Trochę szkoda, ale mówi się trudno. Tak, Rexa oswoimy i taka, więc no. Tamten się trochę będzie oswajał, czy coś. Dobra. To jeszcze sobie polatam po tej wyspie, bo tutaj bardzo czasami fajne się dinozaury. Mam nadzieję, że się zrespi jakiś... Czekaj, co to jest? O, znaleźliśmy jaskinię. O, dobra, to fajnie, fajnie. Tu jest jakaś jaskinia. O, ładne te kolory mają wszystkie te halloweenowe dinki. Te dzikie. Bardzo ładne kolory. Fajnie by było oswoić za chwilę. Na pewno oswoimy go i tak. Coś takiego. I też bym bardzo chciał znaleźć Dodorexa i wam pokazać, albo nawet walkę z nim stoczyć. Fajnie by było, tylko no... Niestety, ale... Czekaj, jaka jest godzina przed... No. To jeszcze troszeczkę zostało. No nie, tutaj się zrespiły skorpiony. Boję, że one zaraz zaatakują tego karno mojego. No już nie wiem, czy skorpion by tak zaatakował. Karno takiego. Fajnie, dostałem kolejny level. Pterodaktyl dostał kolejny level. A więc no, fajnie. Hmm. Może ile on ma już teraz? czterdzieści, dobra. Ma jeszcze? Ma, dobra, to się oswoi. Na pewno się oswoi, trochę długo to trwa, ale... Rex się zrespił na ósmy. Mało życia ma. Ile? W sensie, no w sumie dlatego, że ma taki level tylko, ale... Szukamy jakichś tych ichiozaurów. O, one też są spoko do oswojenia.
Na pewno trzeba będzie oswoić. Niedługo będzie też wyprawa podwodna. To zrobimy. O, to będzie bardzo ciekawe. Yy, o nie, Alfa Karno się zepsuł. Hmm. Kurde. Dobra. Zrobimy p- prezent dla Domira i ten karno będzie dla Domira. Domi... Domir, jak to oglądasz, to pozdro dla ciebie. Między innymi dla ciebie pozdro. Dobra. Weźmiemy sobie tę dynię, dobra, poszukajmy jeszcze czegoś po, na tej wyspie śmierci. Karno kolejny. Hmm, oje, raptor. A to są słabe jakieś raptory, to jest. Pomijaj. Chciał tygrysa jakiegoś fajnego sobie znaleźć. O, dobra, ten raptor już był brzydki. Kolorami. Tu są jakieś bardzo małe levele tych tygrysów. Więc je to zafarmujemy. Nie no, jeszcze Argentavis będzie mi to brak. No, on ma kolory takie zwykłe. Bardzo. Niby tam pokazało, że ma takie inne, nie widziałem tych kolorów, a więc słabo. Ten karno ma sześćdziesiąt dwa procent oswajania już. Prime ci nie powinien mu popsuć, ale... O właśnie, elektronika. To też się bardzo przyda. W sumie weźmiemy tą skórę keratyny. To to sobie odłożymy. Pięknie, dobra. Ym... Jeszcze trochę to zajmie. Oswajanie. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Pewnie, bo no jeszcze po drodze będzie powrót to. Dobra. Jakiś trylobit. Piękny karno. Dobra. Mm.
Ło kurcze! Szkieletowy carnotaur. Dobra widzowie, pokażę wam tego szkieletowego karno. Jak on wygląda. No widać go całego niby, a... Należy go... Uuu, goni mnie. Ale ładny mega ten karno. I z okazji też Halloween stroje dam tym moim dinozaurom szkieletowe i takie. I żeby było ładniej. Boję się, że ten carnotaur tu przyjdzie szkieletowy. Prędzej czy później. Ale będzie, będziemy musieli zabić tego szkieletowego raptora na pewno. Karno i Rexa przede wszystkim. To jest nasz cel. Przynajmniej na ten event halloweenowy chciałbym, do, do Rexa bym chciał spotkać bardzo. Jak się uda, no to wiadomo, no ale wiadomo. Jak się uda, to trzeba zobaczyć. Wkrótce. Ile on dostanie leveli? Będzie porządny karno, czy taki mierny? trzydzieści siedem. No, mm, może być, wiadomo, jakby, to jest i tak lepszy, najlepszy level, jaki tu znalazłem. Gdybym znalazł taki na sto dwudziestym, to by było wyśmienicie, ale niestety nie znalazłem. No to taki na, niestety będzie dla Tomira. Dobra, polecimy sobie jeszcze tutaj. O kurczę, co to się rozwala. Dobra. Sobie się ten karton. Zabijmy to. To jest szybko. To jest podwodny jakiś grzyb. Aha. Czekaj, co, co to jest za Argentavis? Ale ładny. Ale bym oswoił, ale... Nie, mam drugiego Pokebola, to by długo zajęło wracanie z nim. I mały level, a więc nie opyla się. Chyba jeden Prime i będzie git. Jak nie jeden Prime, to słabo. No i do mnie. Ehm, dobra. Powinien zaraz zjeść. No. O pięćdziesiąt, czterdzieści dziewięć coś będzie jadł.
Kurczę. Czyli jeszcze trzeba Prima ogarnąć szybko. Szybko Prime. Prime Meat. Mam Prime Meat, mam Prime Meat. Lecimy szybko do niego. Pink. O, jeszcze się zrespił. Strach na wróble, to weźmiemy. Kolejnowy. Nagrobek się jeszcze nam nie zrespił w ogóle. A więc no. Ciekawe, czy się zrespi. To w sumie ten odcinek już będzie bez powrotu. To już po odcinku wrócimy do bazy. Tylko niech się oswoi. Bo nie chcę już przedłużać odcinka. A chyba was nie interesuje, jak wracam do bazy. Dobra. Bardzo dużo itemów w ogóle zyskałem z tej mini wyprawy po Carno. Znaczy no, nie taka mini, no. Takiej średniej, bym powiedział, no. Spoko jest, a więc no. Proszę, oswój się zaraz. No za chwilę już w miarę się oswoi. Tylko właśnie się rozkłada ten Primate. No. Fajnie. Czekaj, ile? Dobra. Oswój się. Dawaj. Jest idealna pogoda, ładna. Trzy, cztery. Co? O. Wiadomo, nazwa dla niego w komentarzach. Na razie nie daję nazwy. Miniaturka. O, to będzie na miniaturkę. Dobra. Teraz trzeba cię do Pokebola. Dobra. I to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie jakiś fajny komentarz, jak oceniacie event, nazwa do tego, tego w komentarzach. Wbijcie na Discorda, link w opisie. I, a i szczególne pozdro dla Domina, jak będzie oglądać ten film. Dobra. To było na tyle. Siema.